No, witam Was, moi drodzy. Dzisiaj zrobimy taki filmik. Widzicie temat: zadania tekstowe z wyrażeń algebraicznych, bo obiecałam kiedyś mojej ósmej klasie, że zrobię to dla nich, ponieważ no na lekcji no nie zdąży się za dużo zrobić tych zadań tekstowych, a parę osób mówiło, że ma z tym kłopot. Dobrze, no to przygotowałam dla Was tak dość sporo różnych zadań. O, weźmy sobie najpierw takie pierwsze. Dobrze. I tutaj co my tutaj mamy? Przeczytam Wam. Ada i Ala kolekcjonują lalki. Ada ma o jedenaście lalek więcej niż Ala. Gdyby Ala oddała Adzie jedną ze swoich lalek, to miałaby od niej dwa razy mniej lalek. I pytanie jest, ile lalek ma każda z dziewczyn? Słuchajcie, w zadaniach tekstowych wydaje się nam to wszystko takie trudne, a musimy po prostu pomalutku zastanowić się, co my wiemy w tym zadaniu i postarać się to jakoś zapisać za pomocą jakiegoś x-a zawsze. Czyli tak, co my tutaj wiemy? No to pierwsze zdanie, że Ala i Ada kolekcjonują lalki, to jest najmniej ważne dla nas zdanie. To jest tylko taka informacja, dobrze? Co potem mamy? Potem mamy wiadomość, że Ada ma o jedenaście lalek więcej niż Ala. Czyli gdybyśmy sobie zapisali, że mamy jakąś dziewczynkę Ala i druga dziewczynka Ada, to teraz próbujemy się zastanowić, co my wiemy, ile każda ma tych lalek. No to w tym naszym zadaniu piszę, że Ada ma o jedenaście lalek więcej niż Ala. Czyli gdyby Ala miała x lalek, no bo nie wiemy, ile ma, prawda? To jakbyśmy mogli zapisać, ile ma Ada? No popatrzmy jeszcze raz do tego zadania. Ada ma o jedenaście lalek więcej. Czyli do tych lalek Ali, gdybyśmy dodali jedenaście, no to będziemy wiedzieć, ile ma Ada, tak? Czyli Ada ma o jedenaście lalek więcej niż Ala. Tyle wiemy. I teraz mamy coś takiego jak gdybanie. Gdyby coś tam, coś tam, to możemy sobie taką kreskę napisać. I teraz zobaczmy, co oni tam gdybają. Że gdyby nasza Ala oddała Adzie jedną ze swoich lalek, czyli gdyby Ala oddała jedną ze swoich lalek, to miałaby ich x odjąć jeden, tak? No ale oddałaby Adzie, to ile Ada teraz by miała? X dodać dwanaście. No bo tą jedną lalkę oddała tej Adzie, nie? Czyli Ada będzie miała teraz dwanaście. I gdyby to się tak stało, to co tam dalej piszę jeszcze?
w tym zadaniu, to gdyby tak to się stało, to miałaby od niej dwa razy mniej lalek. Ale kto i co? Trzeba sobie jeszcze raz to przeczytać. Czyli gdyby Ala oddała Adzie tą jedną lalkę, to miałaby od niej dwa razy mniej. To kto miałby więcej? No ta Ada, nie? Czyli to co więcej, to słuchajcie, napiszemy to tak dwanaście, tak, i plus jeszcze ten x. Czemu ja to tak napisałam? No bo pamiętajcie, że dodawanie też jest przemienne i to jak my to napiszemy, to nie ma żadnego znaczenia. Albo napiszemy x plus dwanaście, albo dwanaście plus x. To tak przy okazji, żebyście wiedzieli, że dodawanie można przemieniać. No dobra, i to są te lalki Ady, tak? I ona ma ich teraz dwa razy więcej niż ta Ala. No a ta Ala ma ich ile? X minus jeden. I słuchajcie, w całym tym zadaniu problem jest taki, żeby ułożyć równanie. I teraz musimy się dobrze zastanowić. Kto ma więcej? No ta Ada. Gdyby ta jej oddała tą lalkę, to ta Ada ma więcej. Ile razy więcej? Dwa razy. Czyli ta ma dwa razy więcej od tej. To żeby napisać między nimi równa się, to albo byśmy podzielili te lalki przez dwa, albo tej damy dwa razy więcej, żeby to było równe. No bo piszę, że jeżeli ta odda jej tą jedną, to ta będzie mieć w tym momencie dwa razy więcej niż ta, niż ta Ala. Czyli jeżeli tutaj jest dwa razy więcej, a chcemy, żeby było równe, to albo podzielimy to przez dwa i wtedy będzie równe, albo wszystko to pomnożymy razy dwa. Ja myślę, że lepiej się mnoży, prawda? Czyli dobrze jest napisać tutaj, że dwa razy, ale uwaga, trzeba to napisać w nawiasie. Dobrze? Trzeba to napisać w nawiasie. No i takie sobie równanie stworzyliśmy. No i słuchajcie, i teraz to w zasadzie trzeba tylko to równanie rozwiązać. Ja na chwilkę to zadanie odłożę, żebyśmy mieli więcej miejsca. No i spróbujemy takie równanie sobie ułożyć. Czyli mamy tak, dwanaście dodać x jest równe. I teraz słuchajcie, trzeba najpierw wymnożyć w nawias, czyli to jest tak zwane mnożenie sum algebraicznych. Jak to się robiło? To razy to i jeszcze potem to razy to. Dobrze? Czyli dwa razy x to mamy dwa x, a dwa razy minus jeden będziemy mieć minus dwa.
No i co teraz robimy? Przerzucamy x na jedną stronę, wyrazy wolne na drugą stronę. No dobra, to tu już x dobry mamy. To teraz to przerzucamy, zmieniamy znak na minus dwa x. Więcej już xów nie mamy. Tutaj już sobie było minus dwa, tak? No i jeszcze musimy przerzucić dwanaście, no to będziemy mieć minus dwanaście. Zgadza się? No i teraz x odjąć dwa x. Różne znaki, wartości odejmujemy, będzie minus x jest równy, a tu będziemy mieć takie same znaki, czyli minus czternaście. No ale to jest wszystko ujemne, a chcemy, żeby było dodatnie, no to pomnożymy sobie razy minus jeden. Tak, bo taki minus to znaczy, że tak jakby tu była minus jedynka. No to co nam to da? Zmienią się po prostu wszystkie znaki, bo jak się mnoży razy minus jeden, to zostaje ta sama liczba, ale minus razy minus daje plus. Dobra, i co nam tutaj wyszło? Że x jest równe czternaście. Kto to był nasz x? Nasz x to była nasza Ala, czyli ile ona teraz ma tych książek, już wiemy, że ona ma ich czternaście. No dobra, to Ada w takim razie ile miała? No czternaście dodać jedenaście to dwadzieścia pięć, nie? Dobra. No i rozwiązaliśmy sobie zadanie, to teraz trzeba jeszcze zawsze napisać odpowiedź. O co oni nas tutaj pytają? Ile lalek ma każda z dziewczyn? Czyli jaką napiszemy odpowiedź? Każda z dziewczyn, nie? Każda z dziewczyn ma i teraz co? Tak? Możemy tak napisać? No i co? Utkniecie na tym. Słuchajcie, najlepiej zrobić konkretnie. Czyli jeżeli pytają się, ile lalek ma Ala i Ada, to od razu piszemy konkretnie w odpowiedzi. Czyli po prostu Ada ma dwadzieścia pięć lalek, a Ala ma czternaście lalek. Dobra? Czyli odpowiedź najlepiej, najprościej pisać, nie zawsze dokładnie tak, jak oni to tam napisali, tylko trzeba pomyśleć, o co dokładnie im chodzi. Dobrze? No i to byłoby tak pierwsze zadanie tego typu rozwiązane i to było dosyć zadanie trudne. To nie było wcale łatwe zadanie. Dobrze? Czyli ja zaczynam od takich trudnych, a potem przejdę do łatwiejszych, żebyście widzieli, że nie jest to takie straszne. No dobrze. Tu sobie damy na drugą stronę. Sobie to pierwsze, słuchajcie, zadanko już odhaczę, już mamy zrobione. No to popatrzmy, co tutaj mamy w drugim zadaniu. Dobrze? Mamy tak.
Dwie liczby różnią się o siedem. Gdybyśmy większą z nich powiększyli o pięć, to otrzymalibyśmy liczbę dwa razy większą od drugiej. Jakie to liczby? No i zawsze, słuchajcie, jak mamy takie zadanie, no to wszyscy są w panice, nie wiemy, jak to robić. Trzeba pomalutku zastanowić się, co my tutaj wiemy i jak to zapisać. Czyli co piszę, że mamy dwie liczby, tak? Czyli zaraz sobie możemy napisać co? Pierwsza liczba i druga liczba, tak? I one się różnią o siedem. Czyli jeżeli jedna liczba, powiedzmy, będzie x, to jest obojętnie, co sobie wybierzemy. Możemy pierwszą x czy drugą x. No tak jakoś napisałam, że druga liczba x. One się różnią o sie-, od siebie. O ile? O siedem. To jeżeli ta będzie x, to ta może być x plus siedem. Może być. A mogłoby też być napisane x minus siedem. No też by mogło być. Ale od-, odejmowanie zawsze jakoś tak gorzej nam wychodzi, no to lepiej sobie zrobić dodawanie, jeżeli możemy, jeżeli mamy taką możliwość. A tu było to dowolne. Dobra, czyli już wiemy, że dwie liczby się różnią o siedem. Jedna to będzie x, druga x plus siedem. I teraz znowu gdybanie. No to robimy sobie taką kreskę, powiedzmy, i gdybamy. Gdybyśmy większą z nich, większa jest ta, nie? Powiększyli o pięć. Co to znaczy, że gdybyśmy do tej liczby jeszcze dodali pięć, nie? Bo mamy ją powiększyć o pięć, tak? To otrzymalibyśmy liczbę dwa razy większą od tej drugiej. No a ta druga to była ta, nie? Zgadza się? Czyli ta liczba, jakbyśmy dodali do niej pięć, to ona by się zrobiła dwa razy większa od tej drugiej liczby. Tak? No i chcemy teraz zrobić, no ta druga liczba to dalej co? Jeżeli byśmy większą z nich powiększyli o pięć, to otrzymalibyśmy liczbę dwa razy większą od tej drugiej. No ta druga jest dalej x. I teraz tak, ta liczba byłaby dwa razy większa od tej x, tak? No ale my chcemy, żeby były równe. Ona już jest dwa razy większa. To jeżeli ona jest dwa razy większa, a my chcemy, żeby były równe, to dobrze byłoby tą powiększyć dwa razy, tak? Czyli tą powiększymy sobie dwa razy, no a tą przepiszemy, no bo ona tak ma wyglądać.
Tak? Czyli to jest zawsze najtrudniejszy moment, jak to ułożyć. Bo tu piszę, że jeżeli byśmy tą liczbę powiększyli o pięć, to ona będzie w tym momencie dwa razy większa od tej. No a ta była x, nie? I teraz my chcemy, żeby one były sobie równe, bo my chcemy ułożyć równanie. Czyli jeżeli ta w tym momencie była dwa razy większa od x, to żeby były równe, to albo byśmy musieli tą podzielić przez dwa i byłoby to równe x, ale lepiej jest zapisać od razu mnożenie, tą sobie powiększyć razy x. No a ktoś powie, a co by było, gdybyśmy podzielili przez x? No popatrzcie. X dodać siedem i dodać pięć byłoby tu równe x, no i to byśmy co? Mieli podzielone przez dwa, tak? No ale powstałby nam co? Ułamek. No jak się pozbyć ułamka? No wszystko pomnożyć razy dwa i patrzcie, co by nam wyszło. Jeżeli wszystko mamy pomnożyć razy dwa, no to całe to, tak przy okazji, to by było już dwanaście, nie? Mielibyśmy to wszystko pomnożyć razy dwa i równe dwa x. No to patrzcie, co nam się tu zrobi. No skróci nam się to. I co nam tu wyjdzie? No x plus nasze dwanaście jest równe dwa x. Mamy znowu z powrotem to samo. No oczywiście, że mamy, no bo siedem plus pięć to jest dwanaście, prawda? Jak to dodamy, to mamy znowu to samo. Czyli lepiej jest to od razu sobie tu zrobić. Ale gdyby ktoś tego nie zrobił i napisał tak, no to i tak, wiedząc, że żeby się pozbyć ułamka, musimy to mnożyć razy dwa, to znowu mu to samo wyjdzie. Dobra? Czyli obojętnie jak to zrobicie, to i tak Wam wyjdzie to samo. No i teraz co z tym zrobić? No x przerzucamy te dwa x na tą stronę, to przerzucamy, będzie minus dwanaście. No i moi drodzy, co? X odjąć minus dwa x, to znowu mamy minus, x jest równe minus dwanaście, mnożymy razy minus jeden, żeby się pozbyć tego minusa, tak? Pozbywamy się go i będzie, że x jest równe co? dwanaście, bo minus razy minus daje plus. No i co nam to wyszło? Że ta liczba to jest dwanaście, tak? Ta pierwsza liczba to było dwanaście, no a ta druga dwanaście dodać siedem, nie? To dwanaście dodać siedem jest co? dziewiętnaście. No i wyliczyliśmy, ile te liczby powinny mieć. A co oni się tam nas pytają? Jakie to liczby? No to jaką damy odpowiedź? Jakie to liczby? Zastanówcie się, jakie to liczby. To najlepiej nie zaczynać od jakie to liczby albo to liczby, tylko po prostu napisać pierwsza liczba to dwanaście, tak, albo dziewiętnaście. Tutaj nam wyszło dziewiętnaście, bo mieliśmy tak oznaczoną. To niech będzie. Pierwsza liczba to jest dziewiętnaście, a druga liczba to dwanaście. No i mamy odpowiedź. Dobra? No. No dobrze, mam nadzieję, że coś znowu tam coś zajarzyło u Was. Ok, choć to wcale nie są łatwe te zadania, ale trening czyni mistrza. Spróbujmy zrobić trzecie. Dobra, a gdzie ja tu mam trzecie? O, jest trzecie. Znowu sobie zagnę. Pozbędziemy się już tamtych. O, jakoś mi to źle wychodzi. No dobra, jakoś się tam udało. Ok. Dobrze, mamy zadanie trzecie. Cóż tam mamy w tym zadaniu? Odcinek o długości trzynaście centymetrów podzielono na dwa kawałki, których długości różnią się o cztery centymetry. Jaka jest długość każdego z tych kawałków? No i jak zawsze zaczynamy wszystko od początku, pomalutku analizując. Czyli mamy jakiś odcinek, tak? No to Wam narysuję oczywiście odcinek ołówkiem. No niech będzie jakiś tam taki. To nie muszę go rysować całe trzynaście centymetrów. Jak ktoś chce, to sobie może. Tutaj chodzi tylko, żebyśmy sobie jakiś taki rysunek wizualny narysowali, nie? No i słuchajcie, mamy ten odcinek podzielić na dwa kawałki. No jakoś sobie go tam gdzieś podzielę na dwa. Tam nie piszę, że na równe. Czyli mamy dwa kawałki. Podzieliłam sobie odcinek na dwa kawałki. I teraz ważna informacja, co tu piszę. Długości tych odcinków mamy podzielone na dwa kawałki, których długości różnią się o cztery. Różnią się o cztery, czyli jeżeli jeden będzie x, to ten drugi, jeżeli się różni o cztery, to widać na oko, że jest dłuższy, prawda? Czyli co mogę napisać? Że to jest x plus cztery, tak? No to różnią się o cztery. Jak jeden będzie x, to drugi będzie x plus cztery, tak? Ten dłuższy. No i co tam dalej piszę? No jaka jest długość każdego z tych kawałków? No a pamiętacie, ile on cały miał? To pisało na początku. Odcinek ma długość trzynaście centymetrów, czyli to razem ma ile? trzynaście. No to patrzcie, jakie prościutkie zadanko, yy, równanko można sobie tutaj ułożyć. X dodać cztery i dodać teraz ten drugi odcinek, czyli mamy ten pierwszy i jeszcze dodajemy ten drugi. I to wszystko ma być równe ile? No trzynaście, nie? Bo całe ma mieć trzynaście. Dobra, no to równanie. X dodać x to jest co? dwa x jest równe. trzynaście było po dobrej stronie, to przerzucamy na drugą, będzie odjąć cztery.
No to dwa iks jest równe trzynaście odjąć cztery, to jest chyba dziewięć, nie? No i co? Pozbywamy się tej dwójki, to dzielimy przez dwa i wyjdzie nam, że x jest równe cztery i pięć dziesiątych. Albo jak ktoś chce, to może to zapisać cztery, jedna druga. To jest już obojętnie, bo to jest to samo. No ale lepiej może sobie napisać cztery pięć dziesiątych, bo tam było w centymetrach, no to mamy centymetrów, nie? To lepiej wygląda niż ułamek zwykły. No dobrze, i o co się nas pytali? Znowu to przesunę. Jaka jest długość każdego z tych kawałków? Jaką damy odpowiedź? Jaka jest długość każdego z tych kawałków? To co napiszemy? Krótszy kawałek ma. I teraz myślcie. Krótszy to był x. O, wyliczyliśmy, że ten ma cztery i pół centymetra. No to ten krótszy ma cztery i pół centymetra. No a jak obliczymy ten dłuższy? No do tych czterech i pół centymetra trzeba dodać cztery, nie? To ile razem będzie? No osiem i pięć dziesiątych, nie? Tak? Dobra. No to napiszemy, a dłuższy ma osiem i pięć dziesiątych centymetra. No i mamy odpowiedź. I co? No to było takie łatwiejsze zadanie, prawda? Dalibyście radę już je zrobić. Mam nadzieję, że znowu już tam coś się rozjaśniło w waszych głowach. Dobra? No to mam tu jeszcze czwarte. Jakieś takie króciutkie dosyć jest. Widzicie? To czwarte. Już nie będę zaginać tego trzeciego, bo to ciężko. Damy radę. Piszemy tak. Piszemy. Czytamy. Co tam mamy w tym zadaniu? Suma trzech liczb jest równa trzydzieści pięć. Suma trzech liczb. To ile mamy liczb? Pierwsza liczba, tak? Druga liczba i trzecia liczba. I wszystkie te liczby, jak je dodamy, bo to jest suma, to będzie to równe co? trzydzieści pięć. Wiemy tyle zadania. No na razie tyle wiemy, nie? Suma trzech liczb jest równa trzydzieści pięć. I teraz coś o tych liczbach będziemy wiedzieć. Druga liczba jest większa od pierwszej o trzy, czyli ta druga jest większa od pierwszej o trzy. Czyli gdyby ta pierwsza była x, to ta druga, jak ona jest o trzy większa, to musielibyśmy do tej drugiej dodać co? No te trzy, nie?
Tak? Czyli teraz ta druga jest większa od tej pierwszej o trzy. Pisało tam tak. No dokładnie tak pisało. Druga liczba jest większa od pierwszej o trzy. A trzecia jest dwukrotnie większa od pierwszej. Czyli ta trzecia jest dwa razy większa od pierwszej. No to dwa razy większa to będzie dwa razy x, nie? Tak? No i pytają nas się, jakie to liczby. No i co tylko z tym trzeba zrobić? Wiemy, że suma tych wszystkich liczb jest równa trzydzieści pięć. No to wystarczy te wszystkie liczby dodać. Czyli mamy tak, tą pierwszą x. Ta druga to jest x dodać trzy, tak? No a ta trzecia to jest dwa x. I to wszystko ma być równe trzydzieści pięć. No to dodajmy x do x'ów, x plus x dwa x plus dwa x cztery x. No to nam tu nie pasuje, musimy to przerzucić na drugą stronę, czyli będziemy mieć trzydzieści pięć odjąć trzy, tak? No to cztery x jest równe trzydzieści pięć odjąć trzy to jest trzydzieści dwa. No i pozbywamy się tej czwórki, czyli dzielimy przez to, co jest przy x. To x jest równe, no i trzydzieści dwa na cztery to będzie osiem, nie? Tak? osiem razy cztery mamy trzydzieści dwa. Co nam to wyszło x? A, to wyszła nam ta pierwsza liczba, czyli ta pierwsza jest osiem. Dobra, to jak ta pierwsza jest osiem, to osiem dodać trzy, to ile jest ta druga? jedenaście. A ta trzecia dwa razy osiem to będzie co? szesnaście. No i mamy wszystkie trzy liczby. A o co nas pytali? Jakie to liczby? No to co napiszemy? Odpowiedź. Jakie to liczby? Pierwsza liczba, po prostu napiszemy, to osiem. Druga liczba to jedenaście i trzecia, raz, dwa, trzy, trzecia liczba to szesnaście. No i mamy odpowiedź. Dobra. No i słuchajcie, zrobiłam z Wami cztery takie zadania, cztery różne. Mam nadzieję, że coś tam się wyjaśniło. Zobaczymy, czy jeszcze będą potrzebne, bo może jeszcze opracuję różne inne, popatrzę też po różnych zadaniach egzaminacyjnych z dawnych lat, bo to zawsze coś takiego jest. I czym więcej sobie takich zadań zrobimy razem, no to potem już będziecie umieli sami to robić. Bo to najtrudniej jest zawsze to tylko tak ułożyć, nie? Te wszystkie równania. No to cztery już zrobiłam. Mam nadzieję, że coś już się Wam rozjaśniło w głowie. To do zobaczenia na następnych filmikach.